Alleluja. 16 dzień maja, a my będziemy czytać i rozważać kolejny fragment Księgi Dziejów Apostolskich, 13 rozdział, wersety 13-25. Antiochia Pizydyjska to tereny obecnej Turcji. Synagoga, mowa świętego Pawła. Bo właśnie widzimy, jak Paweł przejmuje pierwszą rolę w tej misyjnej wyprawie. Mówi się już Paweł i towarzysze. Barnaba na nowo, to jest chyba jego dar, charyzmat, staje się bohaterem drugiego planu. A Jan, który był początkowo w składzie ekipy, wraca do Jerozolimy. Następuje pewne przeszeregowanie, ważne. Rzeczywiście Paweł wchodzi na scenę Księgi Dziejów Apostolskich, apostoł Paweł. I uczniowie idą najpierw, taki mieli zwyczaj, a może głębokie przekonanie, by najpierw głosić mimo wszystko dobrą nowinę o Jezusie, zaczynając od Żydów. Dlatego idą do synagogi, są poproszeni, by przemawiać. Są nazwani braćmi. I święty Paweł wygłasza mowę. Mówi do zgromadzonych: słuchajcie. Dzisiaj czytamy pierwszą część tej mowy. Paweł zaprasza do słuchania, do tej postawy, która charakteryzuje człowieka wiary i opisuje Żydom, a więc odwołuje się do historii dzieła zbawienia. Pokazuje, jak Bóg w tej historii działa, w historii narodu wybranego. I ta historia jest opowiedziana w ten sposób, by podprowadzić do proklamacji Jezusa Chrystusa, do dania świadectwa o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. Jezus jest zwieńczeniem historii, którą Bóg tworzy z człowiekiem. Obietnice, które Bóg udzielił kolejnym pokoleniom narodu wybranego w Starym Testamencie, realizują się w Jezusie Chrystusie. Jezus Chrystus jest Mesjaszem, obiecanym Zbawicielem. Jutro będziemy czytać dalszą część tej mowy. Pod względem długości to chyba jest trzecia mowa w Księdze Dziejów Apostolskich. Amen.